Cześć, witam was w odcinku z The Mimic. Ponownie wracamy. W ostatnim odcinku zabijaliśmy, czy tam coś z nim robiliśmy, z Krampusem konkretniej. W tym odcinku rozważam, żeby chyba weźmiemy sobie Nightmare Circus. Start solo. Gra zawiera migające światła i jumpscary, dlatego jeżeli ktoś jest wrażliwy na kwadratowe ludziki, to zachęcam, żeby odpuścić sobie ten odcinek. Czy wy będziecie wszystko słyszeć? Podgłośnie, może leciutko? I zobaczę, powinno być dobrze. Także co, jesteśmy już chyba w wesołym miasteczku, mam chyba trochę za niską czułość. Czy teraz? Nie. Jeszcze. O, może będzie dobrze teraz. Mam 3 życia. Not open. A tutaj jest 7.
Guest? Oh my! I wasn't expecting some guests. This is wonderful. I haven't had human flesh, I mean human guests, in ages. Let's have some fun. How about a little game of tag? <laughs> I'll be it the entire time while you all do your best to run. <laughs>
Ten, co już się ruszył. On chyba patroluje te pudełka. Albo wyczuwa, gdzie ja jestem. Chyba mnie znalazł. Ale myślę, że damy radę uciec.
Z tego co widzę, to on cały czas za nami idzie. A ja nie mogę, już się zablokowałem. Co jest? No nie mogę przejść. Ja jestem... Co za scam? Co, że będę tak wszystkie życia tracił? I gdzie teraz? Tutaj? Nie wiem, czy zdążę. Na styk, ale mam. Dobra, jesteśmy na kolejnym podpunkcie.
Hello, friends! Welcome to the greatest show of all time! For our first and final act, we will be playing a little game called Hide and Seek. On the count of three, you all hide. And don't let me catch you. 1, 2,
No cóż, znowu się bawimy w chowanego. Znam lekko ten level, także myślę, że raczej to ogarnę. Czekaj. Coś mi tutaj nie gra już. Bo jeśli się nie mylę, tutaj gdzieś powinny być perki, a ich nie ma. Otwórzmy sobie tą szafę.
Załatwimy to chyba w inny sposób. Konkretnie w taki. I mam nadzieję, że wszystko się uda. Mam nadzieję, że odkryjemy co i jak. Bo aktualnie za nic nie mam pojęcia, jak to działa. Z tego co widzę, tam już mam jakąś kartę, także sobie przygotuję mój notatnik. Tutaj mamy 5-3. Tak? Na pewno? Tak, 5-3. Dobra, czyli jednak są te karty, tylko źle je wykorzystuję. J2. Dobra. J2. Już chciałem z tej szafy wychodzić. No i tu mamy jedną. To jest 7, 6. 7, 6. 8, 1. Coś jeszcze tu jest? Nie, no to sobie zapiszmy. 8, 1. 8, 1. Wraca się. No nie wierzę.
Było blisko, ale na szczęście udało nam się jakoś go uniknąć, a to znaczy, że on jest tam, a my możemy iść tutaj. I zgodnie z tym tutaj nic nie ma. Znowu. Dobra, pytanie teraz, gdzie jest ostatnia karta? To jest pytanie za 100 punktów. Może tutaj gdzieś? Gdzieś tu, za tym? Nie. Tutaj jest 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9. To znaczy, że już jesteśmy blisko celu. 5, 9. Na odwrót napisałem, to powinno być 9, 5. W tym wypadku wychodzi, że 1, 8, 2, J, 3, 5, 4, nie ma, 5, 3, nie, 9 i 6, 7. Dobra, jeszcze raz. 1, 8, 8 J, 5, 8, J, 8 J, 5. Tak. Czekaj, 8 J, już było J. 5. I nie pamiętam co dalej.
Zombie? Nie. Dobra, udało się. Ringmaster. To może być ciężkie. O, mam nóż. I co? Oj. Nie zauważyłem tego. Czyli to jest takie... Nie, jeszcze nie możemy. Tam on ma jakiś pasek staminy, czy coś w tym stylu. Tiret. Czyli, że jest zmęczony i ostatni atak ma jakiś słabszy? Czy coś w tym stylu? O nie. I co, i mogę go już atakować? Tak. Ała. Ale mnie przywalił. Za późno się orientuję, muszę więcej patrzeć na ziemię. O, już jest połowa HP, już jest całkiem low. Chyba to nie jest dobry znak nawet. Co on tutaj odwala? Ała. Już widzę. Gdzie jest ten nóż? Tu jest.
Bym go zabił, ale nie zabiłem. Bo uznałem, że nagle, że to będzie bardzo dobry pomysł, żeby sobie zmieniać głośność. A nie oszukując, nie był to wcale taki dobry pomysł. Ale on już jest zmęczony, on już jest zmęczony. To znaczy, że już chyba jest jego koniec. Prawda? Dawaj, ostatnie. Dobra, to było ciężkie. Ale wydaje mi się, że to by było równie dobrze na tyle z odcinka. Także dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia i cześć.